Fundacja Tara niesie ratunek koniom, które mają trafić do rzeźni. Wycieńczone zwierzęta działacze organizacji wykupują na targach, ratują wprost z transportów. Pod opieką fundacji są także konie, które były katowane przez ludzi. Tara daje także schronienie wielu innym zwierzętom, którym człowiek zgotował straszny los.
W Wilkowicach odbył się festiwal ciągników i starych maszyn rolniczych. W tym roku wśród wystawców dostrzegliśmy przyjaciela telewizji Leszno. Janusz Skrzypczak, gospodarz programu Historia z tysiąca jeden drobiazgów, prezentował stare narzędzia, które wzbudzały niemałe zainteresowanie, tym bardziej, że niektóre urządzenia rolnicze wyglądały zagadkowo. W Wilkowicach pojawili się również przedstawiciele Fundacji Tara, która ratuje konie, a to kosztuje. Sporo pieniędzy pochłania także późniejsze utrzymanie zwierząt, a jest ich coraz więcej. Pod opieką Fundacji Tara jest obecnie ponad sto dwadzieścia uratowanych koni. Potrzebne są także ręce do pracy, dlatego organizacja wciąż poszukuje wolontariuszy, którzy po prostu będą chcieli zrobić coś dobrego. To może być naprawa boksu dla koni, nakarmienie zwierząt, posprzątanie wybiegu. W Tarze liczy się każda para rąk. O tym wszystkim działacze Tary mówili na festiwalu starych ciągników i maszyn rolniczych w Wilkowicach. Przyjechali promować to, co robią, a jednocześnie prosić o wsparcie. Każde, bo każde się przydaje.
To jest impreza, na której przedstawiane są traktory, te stare i te nowe, ale przed traktorami były konie. Dzisiaj też żyją konie i chcą żyć. Prosimy o pomoc dla najpiękniejszych istot, które żyją w Polsce, dla koni.
Ja myślę, że my tutaj jeszcze dzisiaj wielu ludziom pokażemy, że jest takie piękne miejsce na ziemi. Tara. Myślę, że ci ludzie tam pojadą i mam nadzieję, że będą pomagać, bo, bo Tarze trzeba pomagać. Bo...
Sylwia, ty jesteś wolontariuszką, chcesz dzisiaj mówić ludziom, żeby też do was dołączali, żeby może poszli za twoim przykładem?
Tak, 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 też będziemy o tym mówić. Jak na razie, tak jak koleżanka wspomniała, dopiero rozkręca się impreza, ale już no, dosyć spora ilość osób nas odwiedziła. Datki zostawiają, no, są zainteresowani działalnością schroniska.
Dla Tary ważny jest każdy grosz, co podkreślają działacze fundacji.
Dla utrzymania koników, wykarmienia, no i, i, i dla utrzymania schroniska.
I każda para rąk.
Każda para rąk, tak. Jak wiemy, niestety kryzys w Polsce się nasila, ale nie wolno nam się poddawać. Wszyscy musimy walczyć o, o chleb dla nas i o chleb dla zwierząt. I musimy jeden drugiemu pomagać. Wtedy w kupie jest ogromna siła. Wszyscy razem trzymajmy się i pomagajmy sobie nawzajem i pomóżcie Tarze.
Wśród tych, którzy pomagają Tarze, jest Renata Osińska, która ze Środy Wielkopolskiej do Wilkowic przywiozła ciastka, ale nie takie zwyczajne. Można powiedzieć, że to małe dzieła sztuki.
To jest kruche ciasteczko ozdobione specjalnie na jakąś okazję. W tym przypadku akurat z wielką przyjemnością zrobiłam dla Tary, dla podopiecznych Tary.
A dlaczego? Skąd ten kontakt z Tarą?
Ja już od wielu, wielu lat Skromnie, aczkolwiek regularnie wspieram Tarę na przykład jednym procentem z podatku i tak dalej i jest mi bliska ta idea pomocy zwierzętom.
Zainteresowanych działalnością fundacji odsyłamy pod adres w w w kropka fundacja tara kropka info. Organizacja jest także dostępna na portalu społecznościowym Facebook.